Czytankowo dla dzieci zaprasza Monika Czoik-Nowicka. Pierwszy dzień w przedszkolu. Bartosz, Julka, Kuba, Ola idą dzisiaj do przedszkola. Bardzo ważny to dla nich czas. Będą w przedszkolu pierwszy raz. A przedszkole na nich czeka, wypatruje już z daleka. Pani pięknie wita dzieci. Czas w przedszkolu szybko leci. Rysowanie, malowanie, tańcowanie i śpiewanie. To dopiero jest wyzwanie. Zdradzę wam, dzieciaki miłe, przedszkolaki to dzielniaki. Kto kiedyś przedszkolakiem był, zazdrości wam tych pięknych chwil. Pytania dla uważnych. Jakie dzieci idą do przedszkola? Dlaczego to dla nich ważny czas? Kto ich wypatruje z daleka i pięknie wita? Dlaczego czas w przedszkolu szybko leci? Jaką tajemnicę autorka wiersza zdradziła dzieciom? A ja żegnam się z wami i do usłyszenia w następnym odcinku. Nie zapomnijcie subskrybować kanału i kliknąć łapkę w górę. Dziękuję.